Ta wysoka
Goo goo gaga.
ona jest chora, Z F Galaxy trzy.
Goo goo gaga. Goo goo gaga.
Co tu jest? Xiaomi Redmi cztery X, L G Spirit cztery G L T O. Nie działa. Xiaomi Redmi A dwa. Tutaj spada. Widzicie? Tutaj. Samsung Galaxy S cztery Mini. iPhone S E pierwszej generacji ma blokadę i iCloud. Samsung Galaxy S dwa. On nie ma baterii, jest pełni sprawny. Ten jest pełni sprawny, ale ten ekran jest uszkodzony. Kolejny Gala- Samsung Galaxy Note dziesięć. Nie ma S Pena. I wyświetlacz jest po wyświetlaczu. To odkładamy. Kolejny tu jest iPhone siedem. W nim jest uszkodzony wyświetlacz. Kolejny telefon to jest Samsung Galaxy trzy dwa tysiące siedemnaście. Nie w takim ładnym stanie. Poczekaj. Dobra, już mamy. Tutaj skończyliśmy. Dwa Huawei P osiem Lite, jeden biały tutaj ma nie to pełni sprawny, łącznie zepsuty. Ten, w tym wszystko działa. Ten jest lekko pęknięty. Spadł Note dziesięć. Teraz P osiem Lite położymy. Kolejny to jest Huawei Ascend Y sześć L L. On ma uszkodzony wyświetlacz. Kolejny Samsung Galaxy J trzy z dwa tysiące szesnastego. Trzeba w nim wymienić płytę. Samsung Galaxy S pięć jest w pełni sprawny, ma custom ROMa, za którym nie przepadam. Samsung Galaxy J pięć dwa tysiące siedemnaście zbity AMOLED. Tutaj ostatnia półeczka. Samsung Galaxy J pięć dwa tysiące siedemnaście bez wyświetlacza. Huawei P Smart Z z wysuwaną kamerką, brak wyświetlacza. Trzeba to postawić. A tutaj mm, przewracam się. Samsung Galaxy J siedem dwa tysiące siedemnaście. Nie ma ekranu. Samsung Solid C trzy trzy pięćdziesiąt. On jest pełni sprawny. Samsung Galaxy Solid P dwadzieścia siedemdziesiąt. On jest pełni sprawny. iPhone Hello dwa ma uszkodzony wyświetlacz. Samsung Galaxy Pocket. On ma uszkodzony... Oj. Przejęzyczyłem się. Ma jest w pełni sprawny. Sony Ericsson jakiś.
Ma y, uszkodzony czytnik do kart SIM i ma blokadę SIM Lock Plusa. Samsung y, Chat trzysta trzydzieści pięć, tutaj lekko ma uszkodzony wyświetlacz. Sony Ericsson W dwadzieścia i, w nim jest taśma odklejona chyba, jeszcze go nie rozkręcałem. Ojejku. Tutaj kolejna. Samsung Galaxy J siedem z dwa tysiące siedemnastego ma zbity AMOLED. Samsung Galaxy J sześć, tutaj już po nim. Huawei Y pięć z dwa tysiące osiemnastego. Ten ma y, y, blokadę Google, Google'a. Google, tfu, przejęzyczyłem się. Kolejny z Huawei Y pięć dwa tysiące osiemnastego. Ma uszkodzony wyświetlacz. Kolejny to jest Xiaomi Redmi dziewięć C N F S E, on ma już tlopa. Kolejny to jest Xiaomi Redmi dziewięć A, on jest w pełni... Y, oj, y, port ktoś wyrwał, nie, nie wiem po co. L G Optimus G trzy, zawsze płyta padała w tych L G. O. Tutaj Samsung S dwanaście zero zero. <coughs> On jest w pełni sprawny, black klapki. MyPhone Halo dwa, wszystko w nim działa. MyPhone sześćdziesiąt trzy dziesięć, on w pełni sprawny. Samsung Solid B dwadzieścia siedem dziesięć, on nie działa. Yy, Samsung S G H L siedemset sześćdziesiąt nie ma baterii. Nokia Asha dwieście sześć, um, ona działa. Wszystko jest sprawne, tylko ma SIM-locka. Philips jakiś, yy, działa w pełni sprawny. Samsung S G H dwieście pięćdziesiąt nie działa. No, chyba to... Nie, jejku, ile ja tego mam? <laughs> Szuflady. Jakiś Samsung rozsuwany, nie wiem, S siedemdziesiąt, S siedem trzy pięćdziesiąt i. Kolejny to jest Huawei P dwadzieścia Pro, on, nie wiem, w nim ekran jest do wymiany. Samsung Galaxy Chat, on jest w pełni sprawny, tylko jest rozładowany. Samsung G T S pięćdziesiąt sześć dziesięć, on jest w pełni sprawny. Nokia Asha dwieście pięć, w niej jest brak wyświetlacza. Nokia sześć trzy zero zero, ona nie ma baterii, ale jest w pełni sprawna. Taki Maxcom tutaj pęknięty, o tutaj. Jest rozładowany, ale w pełni sprawny. Kolejny taki sam Maxcom, też jest w pełni sprawny. Maxcom jakiś rozsuwany.
Taki rozsuwany. Jakiś pancerny maską, nie wiem, co to jest. Zaraz mam takiego bez klapki gdzieś tu. Nie wiem, gdzie on jest. Tutaj gdzieś powinien być. Nie ma. Te dwa pudełka będą w drugim filmie. L G K sto ma uszkodzony czytnik do kart SIM. iPhone siedem Plus ma uszkodzony wyświetlacz. Tam był iPhone siedem z uszkodzonym wyświetlaczem, jak widać. Mm. To jest Nokia sześćdziesiąt trzydzieści. Ona jest w pełni sprawna. Samsung Galaxy Core Plus jest bardzo popękany, ale w pełni sprawny, tylko rozładowany. No to chyba na tyle.